Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Ewa. W imieniu Instytutu Wspierania Rozwoju Plusik Minusik chciałabym przedstawić kolejne karty pracy opracowane przez Dorotę Rudzińską-Friedel. Karty są więc proste graficznie, ale przemyślane pod względem wykonania ruchów celowych, wielosensorycznych. Dzisiejsze karty pracy to przetwarzanie wzrokowe naprzemienne na czworaka, szacowanie. Tak wyglądają karty pracy i zadaniem dziecka jest policzyć, ile jest elementów na planszy, ile jest elementów zadanych, zrobić naprzemienny ruch na czworaka z liczeniem elementów na planszy. Plansza może być na ścianie, na podłodze, na podłodze daleko, na podłodze blisko i liczą same oczy. Zadanie powinno być wykonane w siedzeniu ze wskaźnikiem prawą i lewą ręką oraz w siedzeniu palcami i wskaźnikiem. Sekwencję także wykonuje prawą oraz lewą ręką. Etap pierwszy to od dwóch do pięciu elementów, dwadzieścia kart. Etap drugi to od dwóch do pięciu figur, dwadzieścia kart. Etap trzeci to od dwóch do pięciu sylab, dwadzieścia kart. Etap czwarty to od dwóch do pięciu liter, także dwadzieścia kart. I etap piąty od dwóch do pięciu wyrazów, dwadzieścia kart. Cel to koncentracja uwagi, przetwarzanie przestrzenne wzrokowe, koordynacja, czytanie i pisanie. Jeśli Twoje dziecko źle sypia, ma problem z jedzeniem, boi się nowych sytuacji, wystąpień publicznych, obawia się zmian, skontaktuj się z nami na w w w kropka plusik myślnik minusik kropka p l oraz na w w w kropka trening myślnik globalny kropka p l. Możesz również do nas napisać na kontakt małpa plusik myślnik minusik kropka p l. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zachęcam do obejrzenia kolejnego filmiku.